Siemano widzowie, z tej strony Adriano i lecimy sobie od razu z grubym openingiem Mega Świni. Choć nie wiem dlaczego coś tu się chyba zbagowało, że nie jest ona pełna, ponieważ zrobiliśmy wszystkie poziomy, za co dziękuję oczywiście wszystkim osobom w klubie. W tym odcinku będziemy mieć też losowanie PaySafe Carda, więc oglądajcie do końca. Jeżeli zostawicie sto łapek w górę pod tym materiałem, to pomyślimy o rozdaniu P S C jeszcze w następnych odcinkach. Myślę, że możemy zaczynać. Mam nadzieję, że polecą jakieś fajne, legendarne skiny, legendarne skiny, legendarne star dropy. Skiny mogą być nawet nie legendarne, ale fajnie jakby na przykład jacyś nowi zadymiarze polecieli. Napiszcie oczywiście w komentarzu, co wy najlepszego dostaliście z Mega Świni. I rozbijemy sobie ją. trzy, cztery, pięć. No i zobaczmy, wybucha i od czego zaczynamy? sto sześć błyskotek. sto sześć błyskotek to nas nie interesuje, pięćset osiem monet to nas też jakoś bardzo nie interesuje, natomiast jest dwadzieścia star dropów i zobaczymy, czy poleci jakiś legendarny. Zaczynamy sobie od epika. Z tych epików zazwyczaj, o, tym razem podwajacze P D, chyba nawet bardziej wolę niż te emotki, bo zazwyczaj z epików lecą mi tylko emotki. Lecimy sobie drugi bardzo dobry, no powiem wam trzeci bardzo dobry. Mam nadzieję, że chociaż jeden legendarny poleci w tym openingu, mam nadzieję. Czwarty bardzo dobry. Lecimy sobie piąty. Piąty rzadki. Dlaczego nie ma lepszych stardropów? Halo, Supercell, proszę mi tu dać jakiegoś legendarnego stardropa. Dobra, na razie jest bardzo lipa, ale jeszcze nie dotarliśmy do dziesięciu. Dopiero za chwilę dotrzemy do połowy. No i dobra, mamy dziesiątego star dropa, no i co teraz? No i powiem wam, że na razie to jest jakaś totalna lipa. Halo! Supercell, jak nic mi nie poleci tutaj dobrego, to ja składam petycję, żeby zmienić po prostu ten event Mega Świni. On miał być w ogóle zmieniony w tym roku, natomiast na razie jeszcze ją mamy. Jestem ciekaw w ogóle, co oni wymyślą, bo powiem wam szczerze, że graliśmy przez cały weekend. Bar epicki, może coś tym razem? Nie, jednak nie i pewnie jakaś emotka, nie, punkty mocy. Natomiast graliśmy cały weekend, szybko naprawdę ją zapełniliśmy, bo w niecałe chyba tam dwa dni. Natomiast patrzcie, no jest dwadzieścia star dropów i nic mi z tych star dropów totalnie nie poleciało. Ta mega świnia to jest jakiś obecnie wielki mega scam, a nie, nie event. Mamy tutaj sto trzydzieści kawałków pizzy, ale to jest za konkurs z Pizzy Planet. Chciałbym oczywiście teraz na wstępie też podziękować wszystkim wspierającym kanał. Przedstawiam kilku subskrybentów. Pamiętajcie, że w dniu jutrzejszym i pojutrzejszym mamy dzień babci i dziadka. Przypominam, żebyście przygotowali jakieś fajne laurki. Natomiast myślę, że przejdziemy sobie do klubu. Tutaj oczywiście chciałbym podziękować wszystkim osobom, ponieważ naprawdę bardzo fajnie to wyszło w Mega Świni. Choć musimy oczywiście najgorszych ukarać. Kara jest taka, że siedem sześć dziewięć osiem trzy osiem. No niestety, przyjacielu, nie rozegrałeś nawet jednej gry w Mega Świni, więc niestety, no takie są zasady. Wyrzucamy takich nieaktywnych zawodników, więc jest jedno miejsce teraz w klubie, więc zapraszam. Natomiast są trzy najlepsze osoby, które sobie poradziły w Mega Świni. I jest to Ankara Messi, jest to Widz Bruch i jest to Julia cztery H dziewięć B.
Więc te otóż osoby, które tutaj są top trzy, choć możemy zrobić tak, powiem wam, że zróbmy sobie w ten sposób. Dwie osoby mają dwanaście zwycięstw, pozostałe osoby mają jedenaście zwycięstw i tutaj każda osoba po kolei, jak na przykład Messi, w ogóle jaki fajny Spike tutaj jest. Zastanawiam się w ogóle, czy nie zrobić na przykład ocen waszych kont, bo na przykład ten Spike, bardzo lubię tego Spike'a. Natomiast awansujemy sobie na starszego członka, pana Messiego. Witzbruch oczywiście też musi dostać awans za swoje zaangażowanie i patrzcie, kolejny tutaj, kolejna osoba, która ma Spike'a. Ja mam na przykład tego skina do Spike'a i bardzo lubię nim grać, więc szanuję za takiego skinka, bardzo szanuję. Mamy tutaj Julię, oczywiście Julii też damy awans na starszego członka. Jest Sigma, który jest już starszym członkiem i obawiam się, że Sigmę to jedynie mogę awansować na zastępcę dowódcy, natomiast nie chcemy na razie dodatkowych zastępców dowódcy, nie mamy takiego, takiej potrzeby. Mamy tutaj Stara, którego również sobie awansujemy. Proszę panie Star. I jeszcze jedna osoba, która dostaje w tym odcinku awans, jest to Olek. I Olek również zostaje starszym członkiem. I tutaj mamy znowu fajny profil tak naprawdę, na przykład u pana Olka. Zobaczmy może, co mamy w Pizza Planet, ponieważ mamy też nowe oferty. Oczywiście odbieramy sobie darmową. Możecie też napisać, co na przykład w ofertach wam się fajnego pojawiło. Ja ogólnie poluję na jakichś fajnych zadymiarzy, natomiast ostatnio dostaję same skiny, po prostu same skiny dostaję. To jest ciekawa oferta za sto dziesięć pizzy, ponieważ jest sto pięćdziesiąt tutaj punktów do Serge'a, którego jeszcze nie mam i zastanawiam się, czy nie kupię. Dobra, mamy Charlie za osiemset dwadzieścia. Kurczę, droga ta Charlie. Kupiłbym, bo chcę mieć zadymiarzy ogólnie zamiast skinów. Chcemy sobie troszeczkę popuszować tutaj, jeżeli chodzi o rozwój konta. Natomiast powiem wam jeszcze na końcu mamy legendarną i tutaj mamy y, do Bell, Dragon Bell. Natomiast zastanawiam się nad kupnem tutaj właśnie tej oferty za sto pięćdziesiąt pięć pizz, no bądź ta Charlie. Zastanawiam się nad tą Charlie też, choć osiemset dwadzieścia pizz, to powiem wam, że jest drogo, bo Charlie jest mityczna. Ja mam dziewięćset dwadzieścia dwa pizzy w tym momencie, więc no zastanawiam się, zastanawiam się. I myślę, że możemy zrobić sobie losowanie o P S C. Pod ostatnim materiałem z kodami Q R wbiliście sto łapek w górę, więc wylosujemy sobie szczęśliwca. Natomiast jeszcze zostawiam wam odnośnik do tamtego odcinka, ponieważ przypominam, że część kodów Q R na darmowe prezenty znika wraz z końcem stycznia, więc sprawdźcie sobie dla pewności, czy na pewno wszystkie odebraliście, ponieważ potem nie będzie już takiej możliwości. Natomiast w tym momencie losuję szczęśliwą osobę, która zgarnia kod P S C, bądź na przykład do sklepu Play na jakiegoś fajnego skinka bądź gemy. I zwycięską osobą jest, drodzy widzowie, Ama.
Ama, gratulacje, odezwij się do mnie na maila bądź Discorda po zwycięski kodzik. Natomiast ja bym chciał jeszcze ogłosić kilka rzeczy, kilka dosłownie informacji. Pierwsza informacja jest taka, że wraz z początkiem lutego, konkretnie tam trzeciego, rozpoczynamy maraton filmów i streamów, więc przygotujcie się na grubą jazdę bez trzymanki, ponieważ, tak jak mówię, wraz z początkiem lutego będzie się naprawdę bardzo dużo działo na kanale, będzie bardzo dużo kontentu. Mam nadzieję, że też przyznadzą mi w końcu tego Supercell Kreatora, żebym miał dla was mnóstwo prezentów. Ale tak samo oprócz tego planuję zorganizować turniej jeden versus jeden na mapach pojedynki. W ogóle mamy nieodebrane tutaj mapy, więc szybko sobie odbierzemy. Jak możecie zobaczyć, mamy tutaj mapy pojedynki i na jednej z nich będziemy organizować sobie turniej jeden versus jeden. Tutaj oczywiście będzie więcej informacji w karcie społeczność bądź w jakimś filmie zapowiadającym turniej. Będzie on podczas, będzie on na początku lutego, więc możecie już rozgrzewać ręce, możecie przygotowywać się do walk, szlifować umiejętności swoimi ulubionymi zadymiarzami. Mam nadzieję, że się cieszycie. Konkurs na pracę plastyczną okazał się dla mnie wielkim sukcesem. Przesłaliście mnóstwo świetnych prac. Naprawdę bardzo dobrze bawiłem się oceniając je. Widzę, że w komentarzach też Wam się spodobało, więc najpierw zrobimy sobie turniej, a potem może pomyślimy o jakimś wielkanocnym na przykład konkursie na rysunek, ponieważ już tam podrzucaliście mi w komentarzach e, fajne pomysły, co moglibyśmy zorganizować. Tak samo będę chciał spuszować tutaj trochę pucharków. Będziemy grać ogólnie około dwa tygodnie i będziemy puszować sobie tutaj tą aleję pucharów. Jestem ciekaw, ile uda mi się wbić pucharków. To będziemy też robić na streamku. Obecnie mamy czternaście tysięcy pięćset. Chciałbym tak chociaż do około tych dwudziestu tysięcy dobić. Mam nadzieję, że mi się to uda. Mam nadzieję, że mi pomożecie, ponieważ jak będą streamy, to oczywiście będziemy sobie wspólnie grać i wspólnie będziemy zdobywać te puchary. Więc chciałbym jeszcze na sam koniec podziękować wszystkim tutaj osobom, które są w teamie, w Adriano Skład, Łukasz, Tomar, Jakob Gnito, Szymonek Fajny, Meksiu, Hyra, Merdi, Z D Z, Wojtek, Wiki, Ankara Messi, Roxy, Olek, Szymon, Komar, Millennium, Kinder Joy, Milkacz, Śliwa, Strygan, Parchatka, I am God Pizza, Star, Julia, Just Adriano, czyli ja, Nela, Witzbruch, Shelly oraz Zadymiarz i Sigma. Witam na pokładzie, ponieważ tak jak już kiedyś mówiłem, jesteśmy jedną wielką Sigma Brawl Starsową rodziną, więc e, oczywiście tutaj zapraszam chętnych do klubu, jak tylko się miejsca zwalniają. Możecie pisać do mnie na przykład na Discordzie, żebym na przykład zarezerwował wam jakieś miejsce, jak na przykład ktoś nie gra i będziemy kogoś wyrzucać. Mam nadzieję, że was nie zanudziłem w tym odcinku, natomiast chciałem ogłosić wam trochę informacji. No i póki co będę się z wami żegnał, moje kochane Sigmy, i do usłyszenia w następnych materiałach. Pamiętajcie o tym dniu babci i dziadka, żeby przygotować jakąś fajną laurkę, ponieważ po konkursie plastycznym wiem, że potraficie stworzyć cudowne prace. Trzymajcie się, cześć!